Nie to, że coś, ale to jest po prostu mega dziwne. Już wbiło mi 300 subskrypcji na moim kanale. Bardzo wam za to dziękuję, że mnie wspieracie, subskrybujecie kanał, lajkujecie. W ogóle bardzo wam za to dziękuję. Tutaj macie wszystkie osoby, które pisały mi miłe komentarze. I no jestem naprawdę bardzo z tego zadowolona i szczęśliwa, że są takie osoby. Niestety dzisiaj nie będzie prima aprilisowego odcinka, nie wiem, czy to się tak mówi. No ale jest dzisiaj special, ponieważ wbiło mi te 300 subskrypcji i to jest tak jakby plan A, a prima aprilis to był plan B. Więc tak, jeszcze raz bardzo wam dziękuję. Jeżeli chcecie być na odcinku, to napiszcie jakiś miły komentarz i ja go oczywiście dam na odcinek. Różne pytania również mi możecie zadawać, jakie chcecie. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję, a my się widzimy jutro. Jeszcze tak dla ciekawskich, co chcą wiedzieć, co jest moim kółkiem w hulajnodze, to tak, zamówiłam sobie kółeczka. Myślę, że flowery będą dobrym rozwiązaniem. Wiem, nie będzie to się ładnie komponowało, ten czerwony kolor, ale chciałam, żeby te kółka po prostu się wyróżniało. Widzimy się jutro.